Widzowie, witam was wszystkich przenajserdeczniej na nowym odcinku na moim kanale Palionowa. Koniecznie stawcie łapkę w górę, jeżeli tutaj już weszliście, i subskrypcję oczywiście na moim kanale, ponieważ taki odcinek jak ten będzie znacznie, znacznie więcej. No i oficjalnie chciałabym wam opowiedzieć o moich planach, zanim jeszcze zaczniemy odcinek, że em, od pierwszego lipca ruszamy z kanałem vlogowym oraz kanałem Milky Plus, także w opisie macie linki, słuchajcie, do tych kanałów, koniecznie subskrybujcie, ponieważ tam od pierwszego lipca, tak jak mówię, pojawią się odcinki e, o dziesiątej trzydzieści na kanale vlogowym, co no tam trzy razy w tygodniu, e, to będzie chyba poniedziałek, środa i piątek albo sobota. Em, potem słuchajcie, kanał Milky Plus o piętnastej trzydzieści codziennie filmy oraz ten kanał o osiemnastej trzydzieści codziennie filmy, także bądźcie na bieżąco, subskrybujcie, dzwonkujcie. A my przechodzimy do głównego tematu naszego oczywiście Palionowa, ponieważ przede wszystkim bardzo dużo się wydarzyło. Wczorajszy odcinek był taką odskocznią, wiecie o co chodzi. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tego odcinka, to musicie koniecznie to nadrobić i słuchajcie, wbić na ten odcinek, ponieważ e, no dużo tam się fajnych rzeczy działo, no i tak troszeczkę sobie oderwaliśmy od rzeczywistości, ale teraz musimy niestety wrócić do szarej, palionowej rzeczywistości związanej z Lucyferem oraz Yetim, ponieważ naprawdę jest źle, ale słuchajcie, poopowiadam wam to wszystko, jak będę coś robić, na przykład słuchajcie, najpierw nakarmimy Daisy Crazy, także słuchajcie, lecimy do Daisy i ja wam słuchajcie wszystko w tym czasie powiem i w ogóle musimy też coś zabrać, ponieważ Lucyfer chyba wie już o tej bazie, także mega turbo niedobrze. E, no ale tak, wracając widzowie, czy ja tu mam rybki? No, musimy po rybki iść najpierw, dobra. W każdym razie wracając, e, no to e, co? No, Yeti ma, e, Yeti Lucy-, współpracuje z Lucyferem, prawda? E, problem jest też taki, że em, Lucyfer ma moje dziwne nagranie, bardzo dziwne, o którym nie chcę tutaj teraz zbyt się wypowiadać, ponieważ wczoraj już ten odcinek na kanale moim był. E, dzwoniłam też wczoraj do Filipa, no i powiedziałam mu, co jest pięć. Także jakby, e, no wiecie o co chodzi, no ciężko, bardzo ciężko, no nie? E, ale wyobraźcie sobie, że od tego czasu, kiedy jakby e, powiedziałam to wszystko temu Filipowi, znaczy nie wczoraj do niego dzwoniłam, przepraszam, to było przedwczoraj. No ale w każdym razie od tego czasu, kiedy ja, fajnie, rozmawiałam z Filipem, to to był ostatni raz, kiedy ja z nim gadałam. I trochę mnie to martwi, ponieważ wczoraj nie odpisał mi na żadne wiadomości, e, dzisiaj rano też nie, dzwoniłam już do niego i zaraz spróbuję do niego zadzwonić raz jeszcze, bo naprawdę mega mnie to niepokoi, że on po prostu się w ogóle nie odzywa do mnie, wiecie o co chodzi, jakby mega kiepsko, także zaraz to ogarniemy, ale jeszcze korzystając z sytuacji, to bym chciała się tutaj przejść i zobaczyć, czy tutaj nie ma czasem jakichś błędów, wiecie o, wiecie o co chodzi, jakichś tutaj podejrzanych rzeczy. Także widzę, że to jest gravel, ale to jest po prostu gravel, bo jest. Tutaj nie ma żadnych zmian i tutaj też są jakieś gravel, ale to też jest nieważne, okej. Okej, chciałam sprawdzić, czy tutaj po prostu coś się zmieniło, ponieważ wczoraj w ogóle o tym nie pomyślałam, a, wczoraj, zaraz mówię wczoraj, przedwczoraj w ogóle o tym nie pomyślałam. Także trochę kiepsko, ale dobra, e, teraz już o tym pomyślałam. E, dobrze, więc tutaj nic nie ma i musimy zaraz zadzwonić do mister Filipa, słuchajcie, mister Filipowski, mam nadzieję, że on odbierze ten telefon tym razem, ponieważ cały czas do niego, tak jak mówię, dzwonię od rana i nic po prostu, totalnie nic nie odbiera. I to jest mega dziwne, ponieważ Nawet jak on coś robił, no to wiecie, odzwaniał raczej, no nie? I wszystko było w porządku, dlatego mega mnie to dziwi. Dodatkowo nie odczytuję moich wiadomości na Messengerze, ani na Instagramie. Wysyłam mu TikToki, on ich nie ogląda, rozumiecie to? To też mnie bardzo zabolało i na początku sobie myślałam, że co jest, on jest obrażony, czy co? No ale tutaj, widzowie, definitywnie jest coś mega turbo nie tak. W ogóle jest bzyku na serwerze, ale nieważne, to jest nieistotne. W ogóle ja bym chciała zdjąć, chociaż nie. Ja nie chcę tego zdejmować jednak, ja to powinnam mieć cały czas ze sobą. Tak będzie najbezpieczniej. Weźmy sobie też to jabłko. W ogóle muszę zrobić nowe jabłka, słuchajcie, złoto, ponieważ ich nie mam już w ogóle. Ale czy ja mam jabłka same? Oj, to trzeba, słuchajcie, znaleźć. Nie wiem, czy to mam, ale no, trzeba ogarnąć. Mamy osiem jabłek. Damn. Robi wrażenie, widzowie. I w ogóle piszę w komentarzu, jak tam u was to słychać i czy jest u was tak ciepło. U mnie jest gorąco. I teraz, jak wy to oglądacie, to chyba jest dwudziestego ósmego czerwca bodajże. Tak, sądzę. Chyba tak, dwudziestego ósmego czerwca. E, no ja to nagrałam dzień przed. E, I co? I, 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 I jestem już po trzech egzaminach, widzowie. Już trzy egzaminy zdałam. Z gramatyki na cztery, z literatury staropolskiej również na cztery. E, no a ten ostatni, który... To co to jest? Okej. O. Eee, Okej, a ten osta-, a ten, a, a, a z antyku i Biblii zdałam na pięć, więc zarąbiście i więc jeszcze mi zostały dwa, widzowie. I patrzcie, nie ma tutaj więcej tych jabłek. No way, no way, widzowie, najgorzej. Dobra, bierzemy sobie w takim razie tylko tyle złota, ile nam potrzeba. Chociaż nie wiem, czy to starczy, chyba nie. Bo będziemy potrzebować jeszcze trochę sporo tego. Aj, masakra, widzowie, masakra. Żałuję, że mi tego wszystkiego tutaj niestety nie starczy. No ale niestety, tak to mówi się, trudno żyje się dalej. Odkładamy oczywiście złotko, tutaj złocisze, dobra, pięknie, mamy dziesięć jabłek. Może być, widzowie, może być. Sorry, że tak chaotycznie wszystko mówię, ale mam naprawdę dużo na głowie. E, dzisiaj, tak jak oglądacie, to mam e, zaliczenie z literatury w perspektywie antropologii kultury, więc mocno trzymajcie kciuki. Potem na drugi dzień mam łacinę, a na następny dzień mam literaturę mniejszości narodowych i koniec, widzowie! I trzydziestego czerwca, pierwszego lipca, słuchajcie, zaczynamy z tematem. A teraz tak, uwaga. E, chociaż tak, zanim do niego jeszcze zadzwonimy, chociaż wątpię, że odbierze, e, ale może akurat to, chciałabym się przejść do jego domu oraz do Jetowic, tam do tego domu, gdzie on mieszka. E, mieszkał, ponieważ teraz już nie mieszka, więc tak, w domu chyba, tutaj nie wiem, czy jest co popatrzeć, ponieważ on tutaj, go tutaj dawno nie było. Tu jest jakaś skrzynka, ale tutaj raczej nie ma nic. No wydaje mi się, że to jest bez sensu, ponieważ on ogólnie pomieszkiwał tam na górze, więc tam, słuchajcie, w sensie w głowie, także tam też, słuchajcie, się przejdźmy, ponieważ może tam akurat coś będzie. Mam nadzieję, że tak, byłoby naprawdę mega fajnie. I chciałabym po prostu znaleźć jakikolwiek jego ślad, wiecie, o co chodzi, no bo kurde, jednak trochę przypałowo i, i, i tak, tak przykro jest i nie wiem, boję się jakoś. Dobra, on tutaj spał, czy jest coś w tych skrzynkach? Tutaj nie ma nic, tu nic, tu nic i tutaj, kurde, też nic, nigdzie nic nie ma. Okej, tu jest, jest przejście, tędy, czekajcie, zrobimy to tak i tak.
No nie, no tu w tych na pewno nie będzie nic w skrzynkach. Tu no jest tak bardzo blisko wejścia. No nie, no widzowie, tutaj nic nie ma. Okej, to załóżmy w takim razie sobie teraz elytrę. Eee, fajerwerki bierzemy. I słuchajcie, lecimy do Jetowic. Zobaczymy, czy on, jakby co tam się po prostu zmieniło, ponieważ dawno tam nie byłam w sumie na Jetowicach. E, a druga sprawa, no to e, zobaczymy ten, tam w tym jego namiocie, czy, <laughs> czy namiocie, w sumie w iglo, e, czy tam coś jest i tak dalej, wiecie o co chodzi. Także I hope so, że, że będzie coś. No i co? I potem dzwonimy do niego na numer telefonu. Mam nadzieję, że to odbierze. Cały czas tak do niego dzwonię. I serio, no jak on teraz nie odbierze, to naprawdę będę się martwić, że coś jest z nim nie tak, ponieważ no bez przesady, w sensie zawsze szybko w miarę odpowiadał, a tutaj taka sytuacja. Dobra, no nie, tutaj nie ma nic, totalnie nic. Zastanawiam się, czy na przykład pod łóżkiem czegoś nie mógł, mógł, mógł coś zostawić. Ale nic nie zostawił, ja nie mogę. Tak się boję o niego, zaczynam się tak stresować. Nie wiem, czy tutaj cokolwiek jeszcze może być, wiecie o co chodzi, to jest ten Yeti. Dobra, pójdźmy do tego bałwana durnego, zobaczymy, co tam jest w nim. Mam nadzieję, że, że coś tam napotkamy, zaraz to się okaże. W sensie inaczej, na pewno nie, może, no nie wiem, na jakąś po prostu wskazówkę, co mam robić dalej. Jest tutaj ta skrzynka. I tutaj jest ta sk- teraz coś. To, tak będzie, może przedstawić ci już. Nie udziewam to na sucho, do, to do czego jesteście zdolni jest przerażające, zostawcie nas w spokoju, odejdźcie z Palionowa. Nie, aha, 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 to jest chyba od, od Filipa w takim razie, nie wiem, kurde. Powiem wam, że nie wiem. Totalnie nie wiem, ja tutaj się trochę pogubiłam tym wszystkim, bo a, to jest ten okropny Lucyfer. Czy tutaj coś jest w tym? Eee, no chyba niezbyt, okej. Wiesz co, walić się, walić się Lucyfer. Nie lubię cię. Dobra widzowie, już się wyżyłam, okej, możemy wracać. Lecimy z tego głupiego bałwana, ponieważ on jest zbyt straszny i ja nie chcę tutaj być. Ej, dobra, czekajcie, bo ja się zamknęłam. Dobra, już zastanawiam się, zastanawiam, gdzie są te bloki. Więc tak, biorę elytrę do łapki. E, no i po prostu widzowie, wylatujemy sobie stąd na palionowo. No i zaraz dzwonię do mister Filipa. Mam nadzieję, że on odbierze ten telefon, bo jak nie, to naprawdę mega się... No ja już się tak o niego martwię, że to jest niemożliwe. To tylko jest tak ciepło, to w ogóle już słuchajcie. Ja nie wiem, ja nie wiem, to jest słuchajcie tragiczna sytuacja jak dla mnie. Um, I nie wiem, co mam z tym faktem w ogóle robić, więc słuchajcie, lecimy może, kurde, tylko gdzie do niego zadzwonić, może po prostu, słuchajcie, z mojego domku, także czekacie, bo lądujemy oczywiście, dobra, uuu, ale wylądowałam, słuchajcie, niesamowicie, dobra, pięknie. E, cały czas będę miała teraz tą zbroję, ponieważ się boję. I teraz tak, widzowie, więc biorę telefon do łapki, e, w realnym świecie, rzecz jasna, e, no i dzwonię do Filipa, także słuchajcie, f... Filip, okej, dzwonimy, także proszę Filip, odbierz, uwaga, uwaga. Chwila prawdy. Kurde, jest ten. Tak jakby odebrał, ale się rozłączył. Jeszcze raz spróbujemy, czekajcie.
Nic nie ten, nie odbiera. Ale słyszeliście, tak jakby na początku odebrał. No, come on, proszę. Halo. O.
Użytkownik, do którego dzwonisz, niestety nie odpowiada.
Widzowie, nie wiem, może wy wiecie, co się dzieje. I wiecie, co jest pięć. Eee... Kurde. Co jak mu się coś stało, widzowie? Nie wiem co, ale coś mogło mu się stać. Mam nadzieję, że nic. Jakby nie, nie, nie rozmawiałam z nim. Mam nadzieję, że też od, od, po, zobaczył to nagranie, bo tak jak mu prosiłam go wczoraj, przedwczoraj o to, czy tam wczoraj, whatever. Bo tylko on mógł je zobaczyć, wiecie, o co chodzi. Eee, o, dobra, czekajcie, pójdę jeszcze tutaj, ponieważ tutaj mi akurat nie było dzisiaj. O, duszkę, no to se poszłam, dobra, teraz. Dobra, mamy to. Ale tutaj widzowie, no nie, no bez sensu i w ogóle się nic nie dzieje. Totalnie nic się nie dzieje w tym miejscu. Um... Dobra, spadamy stąd, kochani. Bo ja nie mogę i to jest takie przykre. Ja nie wiem, co się dzieje z Filipem, to jest niemożliwe. Dla mnie to jest po prostu niemożliwe, że on nie odbiera tego telefonu ode mnie, bo tak jak mówię, przysięgam wam, że zawsze odbiera, albo zawsze przynajmniej potem wiecie, o co chodzi, jakoś odzywał się czy coś. To jest pierwsza taka sytuacja w sumie, ale mam nadzieję, że nic mu nie grozi, po prostu, nie wiem, robi coś ważnego teraz i dlatego nie może odebrać i że dzisiaj wieczorem napisze mi, że wszystko jest w porządku i tak dalej. Mam nadzieję, że tak. No co, no czekam do jutra, jak jutro nic nie będę miała żadnego odzewu, to będę się martwiła, że naprawdę mu się coś stało i że ktoś go porwał, albo gdzieś się zgubił, albo coś mu się stało. Mam nadzieję, że nic takiego się oczywiście nie wydarzy. My się widzimy jutro osiemnasta trzydzieści, pamiętajcie o moich dwóch kanałach nowych, subskrybujcie koniecznie, link macie w opisie. No i co, od pierwszego lipca zaczynamy, słuchajcie, zabawę. No ale najpierw oczywiście musimy, słuchajcie, ogarnąć Szczypsona i mam nadzieję, że to się uda. Także żegnajcie, papatki i do jutra, cześć.